Lektury Paranormalium. W Radiu Paranormalium zapraszamy do wysłuchania wybranych fragmentów najnowszej książki doktora Raymonda Moody'ego i Paula Perry'ego, zatytułowanej Dowód na życie po życiu – siedem powodów, by wierzyć w życie po śmierci. Książka stanowi owoc kilkudziesięciu lat badań doktora Moody'ego nad doświadczeniami z pogranicza śmierci. Jej autorzy próbują udzielić odpowiedzi na pytanie o to, co się z nami dzieje po naszej śmierci, oferując przegląd i komentarz nie tylko do zdarzeń i doświadczeń pacjentów po N D E, ale również sytuacji, gdy tego typu przeżycie dotyka również innych osób, w tym bliskich i znajomych pacjenta. Zdaniem autorów takie właśnie zdarzenia stanowią najlepszy dowód na to, że świadomość istnieje poza mózgiem, a więzi łączące ludzi mogą trwać nawet po śmierci ciała. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyński i Spółka. W lekturach Paranormalium zajrzymy do rozdziału trzeciego, zatytułowanego Transformacyjne światło. Zapraszamy do słuchania. Fragmenty rozdziału trzeciego Transformacyjne światło. To ludzkość powinna być moim interesem. Powinno nim być dobro wspólne, czyny miłosierdzia, litość, wyrozumiałość, dobre uczynki. Charles Dickens. Bodaj najsłynniejsze doświadczenie z pogranicza śmierci stało się udziałem Ebenezera Scrooge'a, wiecznie niezadowolonego, naburmuszonego, nachmurzonego, egoistycznego i wrogiego wobec świata człowieka interesu z powieści Opowieść wigilijna Charlesa Dickensa. W tej dziewiętnastowiecznej historii Scrooge wścieka się na swoich pracowników za to, że nie chcą pracować w Boże Narodzenie, a następnie wraca do swojego ponurego i mrocznego domu. Wieczorem odwiedza go duch jego równie niezadowolonego wspólnika, który za swój brak pasji i grymaszenie został skazany na wieczną tułaczkę po ziemskim padole, ciągnąc za sobą łańcuchy i skrzynie z pieniędzmi zarobionymi przez całe życie. Duch przekonuje Scrooge'a, że jego czeka po śmierci taki sam nędzny los, jeśli nie wyrzeknie się nienawiści do ludzi. Scrooge nie chce wierzyć w prawdziwość słów wspólnika, więc zaczyna go obrażać. Możesz być niestrawionym kawałkiem wołowiny, odrobiną musztardy, kruszyną sera, cząstką niedogotowanego ziemniaka. Nie wiem, kim lub czym jesteś, ale kojarzysz mi się bardziej z truflami niż z trumnami. Aby go przekonać, zjawa potrząsa łańcuchami i przywołuje ducha przeszłych wigilii, ducha obecnej wigilii i ducha przyszłych wigilii. Skłaniają Scrooge'a do refleksji nad własnym życiem. Pokazują mu, że był bezwzględnym w interesach starym grzesznikiem. Dickens pisze o nim, chwytał ofiary w swoje szpony, dusił, szarpał, ściskał, a raczej wyciskał, odzierał ze skóry.
Można go przyrównać do twardego i ostrego krzemienia, z którego żadna stal nigdy nie wykrzesała szczodrobliwego ognia. Był milczący, samotny, skryty w sobie, jak ostryga. Te smutne wnioski wstrząsają Scrooge'em, który w Boże Narodzenie budzi się odmieniony. Staje się życzliwszy i milszy, daje podwyżkę pracownikom, przekazuje duże kwoty na działalność charytatywną, a przede wszystkim otwiera serce dla Tima, chorego synka jego najbardziej przeciążonego pracownika Boba Cratchita. Doświadczenie Scrooge'a nosi wszystkie cechy N D E, w szczególności zaś występuje tu element dla N D E najpowszechniejszy, czyli transformacja. Przemiana występuje w niemal wszystkich relacjach N D E, z którymi się zetknąłem. Co ważne, to zawsze jest przemiana o charakterze pozytywnym. Doświadczenie z pogranicza śmierci ma transformacyjną moc i z wielką siłą wpływa na ludzi, którzy, podobnie jak Scrooge, nie liczą się z niczyją opinią albo dbają wyłącznie o własny interes. Zmiana zwykle jest na tyle doniosła, że dostrzegają ją wszyscy, a przez doświadczenie z pogranicza śmierci staje się współdoświadczeniem. Nie twierdzę bynajmniej, że pod wpływem N D E każdy człowiek przeistacza się w przesłodzonego optymistę, pozbawionego zdolności krytycznego myślenia. Owszem, ludzie czasem zmieniają stosunek do życia na zdecydowanie pozytywny, przez co przyjemniej jest przebywać w ich towarzystwie, zwłaszcza jeśli przed N D E rzecz miała się inaczej, ale przede wszystkim bliski kontakt ze śmiercią często owocuje aktywnym zaangażowaniem w sprawy tego świata. Doświadczenie z pogranicza śmierci sprawia, że ludzie potrafią spokojniej i trzeźwiej myśleć o różnych nieprzyjemnościach, które ich spotykają, i w tym sensie ich stosunek do rzeczywistości się zmienia. Z moich obserwacji wynika, że wszyscy teoretycy i klinicyści, którzy zetknęli się z relacjami o N D E, są zgodni, że to doświadczenie wpływa na ludzi pozytywnie. Doświadczenie kryzysowe. O N D E mówi się w psychologii jako o doświadczeniach kryzysowych. To jednak nie musi oznaczać, że chodzi o zjawisko negatywne. Na przykład potworności wojny mogą na długie lata odcisnąć piętno na psychice człowieka, który potem nie może wyjść z okopów, jak to ujmują wojskowi psychologowie. Weterani często cierpią na zespół stresu pourazowego, P T S D, i raz po raz nawiedzają ich przerażające wizje śmierci i zniszczenia, które na własne oczy widzieli podczas walki. Bywa, że tym halucynacjom towarzyszą inne doświadczenia zmysłowe, na przykład zapach prochu albo żar pola bitwy. W tym przypadku zdecydowanie można mówić o negatywnej reakcji na wydarzenie kryzysowe. Można też wskazać inne wydarzenia, które pozostawiają po sobie traumę, takie jak choćby powodzie, tornada, pożary i wypadki samochodowe. Ludzie po takich przejściach często nie potrafią wyzwolić się od ciężaru trudnej przeszłości.
Również i wtedy mamy do czynienia z pewnego rodzaju emocjonalną ślepą uliczką. Doświadczenia z pogranicza śmierci także klasyfikuje się jako wydarzenia kryzysowe, na równi z wypadkami samochodowymi czy katastrofami naturalnymi, które zresztą nierzadko stają się bezpośrednią przyczyną ich wystąpienia. Różnica polega na tym, że ludzie po N D E nie brną w ślepą uliczkę, tylko zaczynają aktywnie zmieniać swoje życie na lepsze. Bardzo cenię badania, które na temat transformacyjnej mocy N D E przeprowadził Charles P. Flynn, psycholog z Miami University w Ohio. Poddał on analizie dane z dwudziestu jeden kwestionariuszy zebrane przez znanego badacza N D E Kennetha Ringa. Szukał w nich informacji o tym, jakie konkretnie zmiany zachodziły w zachowaniu osób po doświadczeniu z pogranicza śmierci. Z dostępnych materiałów, napisał, wynika co następuje, w kolejności od zdarzenia najczęstszego do najrzadszego. Znaczny wzrost troski o innych, znaczny spadek lęku przed śmiercią i większa wiara w życie po życiu, wzrost zainteresowania sprawami religijnymi w formie zinstytucjonalizowanej lub niezinstytucjonalizowanej, spadek zainteresowania sukcesem materialnym i aprobatą innych ludzi. Bardziej kompleksowe, a także aktualniejsze wnioski można znaleźć w Transformation Study opublikowanym przez naukowców z Seattle pracujących pod kierunkiem doktora Melvina Morse'a. W tym konkretnym projekcie chodziło o znalezienie odpowiedzi na jedno proste pytanie. Czy transformacyjne oddziaływanie doświadczeń z pogranicza śmierci da się udokumentować? Aby znaleźć odpowiedź, Morse i jego zespół zastosowali cały szereg narzędzi do oceny stanu i zdrowia psychicznego ponad czterystu osób, które relacjonowały doświadczenia z pogranicza śmierci, a przy tym bardzo się między sobą różniły, jeśli chodzi o wcześniejsze doświadczenia życiowe. Morse i jego zespół rozpoznali u nich wiele konkretnych zmian. Poniżej przytaczam podsumowanie najbardziej intrygujących wniosków z Transformation Study. Spadek lęku przed śmiercią. Ludzie po N D E boją się śmierci mniej więcej połowę mniej niż ci, którzy takiego doświadczenia nie mają. Większy zapał do życia. Badanie wykazało, że ludzie po N D E wykazują więcej pozytywnych cech osobowości typu A niż ci, którzy takiego doświadczenia nie mają. Wyższy wskaźnik inteligencji. Ludzie po N D E nie tylko czują się inteligentniejsi, ale także sprawiają wrażenie doskonalszych duchowo. Dotyczy to w szczególności dzieci, które na skutek zetknięcia ze śmiercią szybciej dojrzewają. Wzrost zdolności parapsychologicznych. Statystycznie rzecz ujmując, ludzie po N D E czterokrotnie częściej przeżywają różne poddające się weryfikacji doświadczenia parapsychologiczne niż ci z innych badanych grup. Zmiana osobowości tak często występuje u ludzi po N D E, że niemal nie traktuje się tego jako zjawiska nadzwyczajnego, lecz raczej jako dowód na to, że taka nadzwyczajność stanowi możliwy scenariusz. Ja jednak dopatrywałbym się w tym czegoś więcej. To jest mianowicie sygnał, że tego typu przeżycia niosą szansę na rzeczywistą i trwałą zmianę.
Od gorszego do lepszego. Choć może trudno rozstrzygnąć, czy doświadczenie z pogranicza śmierci czyni ludzi mądrzejszymi, czy nie, na pewno stanowi silny bodziec rozwojowy. A ponieważ rozwój osobisty w tej formie ma wielką moc transformacyjną i niesie istotną zmianę na lepsze, uważam, że każde takie N D E można śmiało rozpatrywać w kategorii współdoświadczenia śmierci. Dobitnym tego przykładem jest rozwój osobisty jednego z moich pacjentów, którego na potrzeby naszych rozważań nazwijmy Nickiem. Nick był drobnym oszustem, choć sam siebie nazywał po prostu przestępcą. A to wyłudzał pieniądze od naiwnej wdowy, a to handlował narkotykami. Cokolwiek robił, radził sobie z tym doskonale. Jeździł dobrymi samochodami, nosił drogie ubrania, mieszkał w eleganckich domach, a przy tym nie wiedział, co to wyrzuty sumienia. Potem jednak jego życie się zmieniło. Pewnego razu w pochmurny dzień wybrał się pograć w golfa. Nagle nad jego głową zebrały się chmury burzowe. Nie zdążył w porę się schronić i został rażony piorunem, który go zabił. Nick przez chwilę unosił się nad własnym ciałem, a potem popędził ciemnym tunelem w kierunku świetlistego punktu. Korytarzem dotarł do sielskiego miejsca, w którym czekali krewni i inni ludzie świecący jak lampy naftowe. Spotkał tam świetlisty byt, który nadal, choć z pewnym wahaniem, określa mianem Boga. Ta postać pokazała mu jego życie w pigułce. Nick mógł krok po kroku i w trójwymiarze obserwować nie tylko to wszystko, co dotąd zrobił, ale także jak to wpłynęło na innych ludzi. To doświadczenie go zmieniło. W pełni poczuł jego doniosłość podczas pobytu w szpitalu. W obecności świetlistego bytu poczuł coś, co wydawało mu się czystą miłością. Doszedł do wniosku, że gdy umrze naprawdę, będzie musiał raz jeszcze przyjrzeć się swojemu życiu, a jeśli nie wyciągnie wniosków z tego pierwszego przeglądu, to nie będzie to przyjemne doświadczenie. No więc teraz, stwierdził Nick, idę przez życie ze świadomością, że kiedyś ponownie czeka mnie taki przegląd. Od zachłanności do życzliwości. Dramatyczna zmiana zaszła pod wpływem N D E również w życiu człowieka, którego na potrzeby tej książki nazywam Markiem. Dla Marka liczyły się w życiu tylko pieniądze i pozycja społeczna. Prowadził firmę, która sprzedawała sprzęt medyczny, ale dbał przede wszystkim o to, żeby szybko zawrzeć transakcję i zainkasować należność. Konserwowanie sprzętu, który już trafił do klienta, liczyło się dla niego znacznie mniej. Po czterdziestce Mark doznał rozległego zawału serca. W trakcie tego zdarzenia miał okazję spotkać się z babką i wieloma innymi krewnymi. Doświadczył też miłości w czystej postaci.
Po powrocie całkiem zmienił spojrzenie na świat. Wszystko to, czemu dotychczas podporządkowywał swoje poczynania, zostało zepchnięte na dalszy plan, daleko za rodzinę, przyjaźń i wiecę. W rozmowie ze mną Mark powiedział, że podczas wizyty po drugiej stronie zawarł ze świetlistym bytem umowę, że odtąd przestanie tyle myśleć o pieniądzach i postara się być życzliwszy dla ludzi. Paradoksalnie ta zmiana nastawienia przyniosła mu znaczne korzyści finansowe. Jestem milszy dla ludzi, zapewnił z szerokim uśmiechem, więc oni więcej ode mnie kupują. Badacze gromadzący relacje o N D E potwierdzają, że to doświadczenie wywołuje daleko idące skutki. Niektórzy zwracają uwagę na spokój ducha właściwy ludziom po N D E. Można odnieść wrażenie, że to doświadczenie pozwoliło im zajrzeć w przyszłość i dało pewność co do własnych losów. Przeobrażenie widoczne gołym okiem. Jeśli chodzi o zagadnienie transformacji, wszystkie dotychczasowe badania dotyczyły osób, które relacjonowały doświadczenia z pogranicza śmierci. Współdoświadczeniem śmierci nikt się nie zajmował. Dopóki i na to zjawisko nie przyjdzie kolej, warto zasugerować, że N D E stanowi również część S D E, współdoświadczenia śmierci, ponieważ w wielu przypadkach współdoświadczenia śmierci obejmuje elementy typowe dla doświadczenia z pogranicza śmierci. Dopiero ich zrozumienie oraz wpływ na osoby, których dotykają, może uruchomić głęboką i pozytywną transformację zapatrywań na kwestie życia i śmierci. Dłuższa perspektywa. Przykładu dostarcza nam przypadek badany przez Morsa. Rzecz dotyczyła kobiety imieniem Darla, która w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku mieszkała na wsi na środkowym zachodzie. Musiała poddać się prostej operacji usunięcia migdałków, ale nie było tam szpitala, który mógłby się nią odpowiednio zaopiekować. Zabieg został przeprowadzony w gabinecie miejscowego lekarza, który znieczulał pacjentów eterem. Środek został pacjentce zaaplikowany w nadmiarze i serce Darli się zatrzymało. Wystąpiły u niej różnego rodzaju wrażenia, które dzisiaj z łatwością rozpoznajemy jako N D E. Szła tunelem, coś ją ciągnęło w kierunku światła, przepełniał ją spokój. Darla chciała tam zostać, ale przypomniała sobie o rodzinie i uznała, że jej śmierć przysporzyłaby bliskim dużo smutku i trudności. Wróciła więc do życia z nową perspektywą. Po powrocie byłam pewna, że zaznałam nieba. Od tamtej pory wiele się miało zmienić w moim życiu. Stałam się znacznie spokojniejsza niż moje siostry. One się strasznie przejmowały na przykład tym, czy ktoś się zechce z nimi umówić, czy nie, a mnie to właściwie nie obchodziło. Ta zmiana, która się we mnie dokonała, wynikała z innego postrzegania czasu. Od czasu tamtego doświadczenia przyjmowałam już inną perspektywę. Uświadomiłam sobie, że zegary nie mówią nam prawdy o czasie. Wydaje nam się, że coś trwa bardzo długo, ale to jest zaledwie ułamek sekundy. Takie myślenie spowodowało, że przybrałam mniej materialistyczne podejście.
Nowy kredyt na życie. Poniżej przytaczam jeszcze jeden przykład, tym razem zaczerpnięty z klasycznej książki Closer to the Light Morsa. Ze szczególną mocą dowodzi transformacyjnego oddziaływania doświadczeń z pogranicza śmierci. To historia dziewczyny, którą będę tu nazywał Annie. Miała szesnaście lat i dręczyła ją depresja. Matka Annie popełniła samobójstwo, a kilka lat później córka postanowiła pójść w jej ślady. Cytat. Łyknęłam garść barbituranów i zapiłam je wódką. Naprawdę sporo tego było. Na szczęście przedawkowanie leków akurat tego rodzaju nie zawsze prowadzi do śmierci, a dodatkowo dziewczyna dokonała aktu samobójczego na przyjęciu. Pozostali nie od razu zorientowali się, co się stało, ale w końcu ktoś zareagował. Ludzie wpadli w panikę. Kilku chłopaków zaniosło mnie do łazienki, a wtedy jedna z koleżanek wepchnęła mi palec do gardła i w ten sposób zmusiła do wymiotów. Nikt nie chciał dzwonić na policję, więc postanowili, że nie pozwolą mi zasnąć. Umieścili mnie pod prysznicem, odkręcili wodę i cały czas do mnie mówili. Chwilę trwało, zanim się zorientowałam, że opuściłam ciało i unoszę się nad sufitem. Nie byłam sama. Ktoś jeszcze tam był, jakiś anioł stróż albo ktoś taki. Oboje byliśmy utkani ze światła. Czułam się całkiem trójwymiarowa, ale odnosiłam wrażenie, jakbym była z konsystencji nie do końca stałej, na przykład z żelatyny. Pamiętam, że czułam miłość i spokój. Uciekłam od napięcia i frustracji. Otulało mnie światło. To było cudowne uczucie. W tym momencie ten anioł stróż był mi bardzo bliski. Już nie widziałam ciała, ani w ogóle nic ziemskiego. Był tylko ten anioł. Nic nie mówił, ale się ze mną komunikował. Pokazał mi piękno mojego ciała i w ogóle każdego ciała. Przekonał mnie, że ciało to dar i powinnam o nie dbać, a nie je zabijać. Zawstydziłam się, gdy to usłyszałam. Zaczęłam mieć nadzieję, że jednak przeżyję. Poprosiłam ten świetlisty byt o życie. Wtedy poczułam najpotężniejszą miłość, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam. To było uczucie silniejsze nawet niż moja miłość do własnych dzieci. W kontekście tej relacji trudno oczywiście mówić o jakimkolwiek współdoświadczeniu śmierci. Nie da się w obiektywny sposób wykazać, że anioł stróż, którego spotkała, rzeczywiście istniał, ani że zobaczyła siebie czy tego anioła jako świetliste istoty. Nikt poza nią tego bytu nie spotkał, nikt też nie przebywał wraz z nią poza jej ciałem. To wszystko mogłoby teoretycznie istnieć wyłącznie w jej umyśle. Obiektywne współdoświadczenie śmierci zaistniało w tym przypadku już po N D E Annie, ponieważ ona sama stała się inną osobą. To, co zobaczyła, wywarło trwały wpływ na jej życie i zmieniło ją do tego stopnia, że metamorfoza stała się zauważalna dla innych. Obiektywnym doświadczeniem było rozstanie z chłopakiem, który zdradzał Annie, co popchnęło ją do targnięcia się na swoje życie.
Przestała też pić i zażywać narkotyki, dzięki czemu znalazła nowych przyjaciół, podjęła naukę i zaczęła poważniej podchodzić do życia. Nie roztrząsała już samobójstwa matki, a jeśli zdarzało jej się wrócić na chwilę do starego życia, jeśli znów zaczynała imprezować, pić i zażywać narkotyki, przypominała sobie prostą radę od anioła, że życie to seria prób, z których każdą można przejść pomyślnie. Zaraz po tym doświadczeniu poczułam, że mam w życiu misję do spełnienia, że przyszłam na świat po to, żeby coś osiągnąć, powiedziała doktorowi Morse'owi. To doświadczenie stało się dla mnie źródłem wewnętrznej energii, która już mnie nigdy nie opuściła. Dlaczego transformacyjne światło można interpretować jako potwierdzenie istnienia życia po życiu? Dalsze losy Darli oraz Annie potoczyły się podobnie jak dalsze losy Ebenezera Scrooge'a, supergwiazdy przemiany osobowościowej, od której rozpoczęliśmy nasze rozważania w tym rozdziale. On potraktował swoje N D E bardzo poważnie i potem cały czas się do niego odwoływał. W jego następstwie przechadzał się ulicami, obserwując ludzi spieszących w różne strony, poklepując dzieci po głowach, zaglądając do kuchni w suterenach i do okien mieszkań nad nimi, i czuł, że to wszystko sprawia mu wielką przyjemność. Nigdy nie przypuszczał, że zwykła przechadzka, ba, że cokolwiek może napełnić go takim szczęściem. Zawsze, już jako małe dziecko, wierzyłem, że nie wiemy o sobie wszystkiego. Proces poznawania samego siebie kojarzyłem z odsłanianiem poszczególnych warstw, pod którymi kryją się nieznane dotąd i zaskakujące aspekty osobowości. Osobiste metamorfozy osób po bliskim spotkaniu ze śmiercią stanowią źródło inspiracji dla wszystkich, którzy się o nich dowiadują. Transformacja to most, który łączy nas ze światem wykraczającym poza nasze fizyczne istnienie. Aby bowiem się tam dostać, musimy przejść przeobrażenie. A to moim zdaniem kolejny dowód na to, że ta rzeczywistość po życiu istnieje. Podejście do rozważań na temat życia po śmierci w dużej mierze zależy od etapu, na jakim człowiek znajduje się w danym momencie. Nie ma chyba nic dziwnego w tym, że osoby starsze zastanawiają się nad tym, co je czeka. Czasem do takich rozważań skłania człowieka jakieś wydarzenie. Już Platon odnotował, że ludzie myślą o życiu po śmierci, gdy u progu ziemskiej egzystencji jest ktoś im bliski. Oczywiście nie ma w tym nic dziwnego. Osobiście nie znam wielu osób, które zastanawiają się nad życiem po śmierci tak po prostu, z ciekawości. Moim zdaniem taka refleksja stanowi dla człowieka silny bodziec rozwojowy. Na pewno zauważyłem, że im ludzie są starsi, tym bardziej rośnie prawdopodobieństwo, że doświadczą wrażenia przechodzenia do innej rzeczywistości. Może to przyjąć formę N D E, o czym już była mowa, albo jakiegoś epizodu mistycznego, w trakcie którego człowiek przenosi się do innej sfery rzeczywistości, Na przykład poprzez doświadczenie przebywania poza ciałem. Takim doświadczeniom towarzyszy poczucie pewności, mają one bowiem ponadnaturalny, a przy tym hiperrealny charakter. Zwykła rzeczywistość blednie na ich tle. Mogłoby się wydawać, że wraz z upływem lat świat dostępny po życiu staje się dla człowieka czymś coraz bardziej naturalnym. Nawet jednak najbardziej błyskotliwe umysły i najbardziej elokwentne języki twierdzą, że brakuje słów, którymi można opisać to doświadczenie. Co prowadzi mnie do wniosku, że takie doświadczenia zmieniają nie tylko naszą osobowość, ale także nasz język. W Radiu Paranormalium zaprezentowaliśmy wybrane fragmenty książki doktora Raymonda Moody'ego i Paula Perry'ego Dowód na życie po życiu. Siedem powodów, by wierzyć w życie po śmierci. Zainteresowanych zakupem książki odsyłamy do linków umieszczonych w opisie pod tą audycją. Książka jest dostępna zarówno w wersji papierowej, jak i elektronicznej. Archiwalne odcinki Lektur Paranormalium znajdziesz do odsłuchania w archiwum podcastów na naszej stronie internetowej w w w kropka paranormalium kropka p l oraz na naszym kanale na YouTube.